Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. <clears throat> Co jest wolą Pana Boga? Spójrzmy na parę tekstów z Pisma Świętego. By wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. On jest cierpliwy, chce bowiem wszystkich doprowadzić do nawrócenia. Wolą Boga jest także, abyśmy się wzajemnie miłowali, jak On nas umiłował. Pan Bóg objawia nam swoją wolę w Piśmie Świętym, pokazuje nam, czego pragnie dla nas, czego pragnie dla człowieka. I my, <clears throat> modląc się tymi słowami, wyrażamy pragnienie podążania <clears throat> do tego celu, którym jest realizacja Jego woli. Miłość jest środkiem do tego celu, celem jest zbawienie. Poddając się woli Boga, wierzymy, że idziemy dobrą drogą. Dzięki modlitwie jesteśmy także w stanie rozpoznać, jaka jest wola Boża, osiągnąć wytrwałość do jej wypełniania. Jezus poucza nas, że do Królestwa Niebieskiego nie wchodzi się przez wielomóstwo, ale spełniając wolę Ojca, który jest w niebie.